Co my tu mamy? Szemrane interesy, ciągłe bójki, mówiąc w skrócie, zbirów. Wyrok na ulicy został wydany dziś na wokadzie w top kompozycji. Graves, Qiyana, Ekko oraz Katarina. Najważniejsza rzecz na początek. Każda z jednostek zbirów może być naszym carry. W zależności od tego, którą z nich znajdziemy we wczesnej fazie rozgrywki oraz posiadanych przedmiotów, nasz plan na grę będzie się zmieniał. Jako że zbiry to kompozycja pod rolowanie pionków na trzy gwiazdki, naszym najważniejszym zadaniem we wczesnej fazie rozgrywki będzie maksymalizacja ekonomii. To absolutnie kluczowe, bo inaczej zabawa kończy się w ten sposób. Jeżeli to możliwe, warto utrzymać serię pięciu przegranych w drugiej fazie. Dzięki temu na konto wpadnie dodatkowe złoto potrzebne, aby ustabilizować pozycję. Oprócz tego niska pozycja w tabeli oznacza priorytetowy wybór przedmiotów na karuzeli. Pamiętajcie, że punkty zdrowia to również zasób, z którego należy korzystać, aby uzyskać przewagę. Na trzecią fazę musimy założyć kilka scenariuszy, a nasz plan na grę jest zależny od naturalnych rolek. Pierwszą drogą, która jest warta eksploracji, jest Carry Graves. Decydujmy się na ten wariant zbirów, gdy naturalnie wpada nam dużo kopii tego pionka, gdyż do stabilizacji będzie potrzebny na trzech gwiazdkach. Ważne jest, aby rolując po pionki pierwszego poziomu, nie kupować doświadczenia przed trafieniem ich na trzy gwiazdki. Na etapie trzy jeden, mając poziom czwarty, rolujemy do trzydziestu czterech złota, zbierając kopie Gravesów i przy okazji pozostałych zbirów, a także Jinx oraz Neeko. Po trafieniu Gravesa trzy spokojnie atakujemy poziom szósty i siódmy i próbujemy dokręcić Qiyanę, Katarinę czy Ekko na poziomie siódmym. Drugim scenariuszem, tym najbardziej prawdopodobnym w większości gier, będzie rozgrywka pod Qiyanę jako głównego carry. W tym przypadku na etapie trzy dwa wchodzimy w poziom szósty i rolujemy po stabilizację. Standardowy stół to Milio, Neeko, Qiyana, Katarina, Ekko oraz Graves. Następnie powolną rolką, to znaczy do pięćdziesięciu golda, kręcimy na poziomie szóstym po Qiyanę trzy. Przy okazji zbieramy też Katariny oraz Ekko. Gdy trafimy Qiyanę trzy lub mamy wystarczająco dużo jej kopii, na czwartym etapie wchodzimy w poziom siódmy i dokładamy Mordekaisera oraz Dariusa lub Siona za Milio. Naturalnie finiszujemy całość próbą dojechania do Katariny i Ekko na trzech gwiazdkach. Trzecim wariantem, na który możemy się zdecydować, to gra głównie pod Katarinę oraz Ekko. W tym wypadku w fazie trzy dwa również zdecydujemy się na rolowanie po stabilizację i w wypadku szybkiego trafienia Katariny dwa oraz Ekko możemy skupić się na nich jako głównych carry. Nie musimy wtedy przywiązywać dużej wagi do Gravesa ani Qiyany. Na etapie cztery jeden wchodzimy w poziom siódmy i powolną rolką szukamy naszych zbirów. W tym wariancie najlepszy stan stołu da nam pięciu Noxusów z Ekko i Warwickiem.
Przejdźmy do idealnych przedmiotów dla wszystkich naszych zbirów. Zaczynając od Gravesa będą to Krwiopijec, Ręka Sprawiedliwości oraz Nocny Żniwiarz. Alternatywnie solidnymi wyborami będą także Gruboskórność Steraka, Determinacja Kolosa, Pogromca Olbrzymów, Ostrze Nieskończoności czy Ostrze Śmierci. Dla Qiyany najlepszy możliwy zestaw to Ostrze Nieskończoności, Nocny Żniwiarz oraz Ręka Sprawiedliwości. Warto jednak rozglądać się po lobby, gdyż jeśli wielu posiada kamizelkę cierniową, warto zrezygnować z Ostrza Nieskończoności na rzecz Pogromcy Olbrzymów lub Ostrza Śmierci. Innym niezłym ekwipunkiem dla Qiyany jest Krwiopijec, Tytan Kolosa oraz Gruboskórność Steraka. Przechodząc do Katariny, nasze topowe opcje to Brylantowa Rękawica, Ręka Sprawiedliwości oraz Nocny Żniwiarz. Dobrym wsparciem będzie także Jonowa Iskra na innej jednostce, która obniży odporność na obrażenia magiczne, aczkolwiek Katarina także może jej używać. Jeśli chodzi o pozostałe przedmioty, które dobrze sprawdzą się na naszym carry, to mamy Pogromcę Olbrzymów, Tytana Kolosa, miecz pistolet Hextech lub Obrońca Korony. Dla Ekko podstawowy wariant jest bardzo podobny do Katariny, czyli brylantowa rękawica oraz podwójna ręka sprawiedliwości. Tutaj również bardzo dobrze zadziała Nocny Żniwiarz, Jonowa Iskra czy Obrońca Korony. Idąc dalej, przyjrzyjmy się augmentom. Najlepszą opcją dla zbirów są podwójne kłopoty. Plan na grę nie będzie się różnił od wersji bez niego, natomiast to po prostu ogromne wzmocnienie stołu, czyli wszystkie zbiry razy dwa. Poza tym świetnymi wyborami będą augmenty bitewne, takie jak Brylantowy Lotos trzy, Przyjaciele na dystans, Wampiryczne Ostrza, Męczennik czy Obrażenioterapia. Nieźle sprawdzą się także augmenty dające przedmioty, takie jak Piąteczek Piątunio czy torby z różnościami. We wczesnej fazie na dwa jeden warte rozważenia są augmenty ekonomiczne, które dadzą nam więcej kontroli nad planem na grę. Co do augmentu z koroną zbirów, chętnie zagramy na Mordekaiserze, którego próbujemy trafić na poziomie siódmym. Najlepszymi przedmiotami dla niego będzie Ząb Nashora oraz miecz pistolet Hextech. W wersji z Noxusami oczywiście dobra będzie również korona Noxusu na Qiyanie lub Ekko. To już wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że zbiry nie będą wam już straszne i pomogą wbić upragnioną rangę w secie dziewięć i pół. Do zobaczenia.